Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze. Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Porywając się na tak fantazyjne wykończenie, trzeba przynajmniej trafić w bramkę. Realizator pokazuje nam teraz skład Śląska Wrocław. Zawodnik Śląska faulowany, ale sędzia pozwala wrocławskiej drużynie kontynuować akcję. Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja, gramy dalej. Pewnie w obronie. Czy trafi do siatki? I bramkarz górą. Głęboka ta centra z narożnika. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle.
Niewiele tam zabrakło, gdyby piłka odbiła się pod innym kątem, mielibyśmy prowadzenie. Serca nam trochę szybciej zabiły, ale wynik się nie zmieni.
Szczęście tutaj nie dopisało. Mało brakowało do bramki. Teraz muszą biegać za piłką. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Śląsk zacznie spoza linii bocznej boiska. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Olsen. I to jest strata Śląska. Josue. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Zawodnik Śląska faulo wychodzi na czystą pozycję. Jak? Jak on tego nie wykorzystał?
No powinno tu być jeden do zera dla Śląska.
Podanie do Patryka Kuna. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Rzutem wolnym wznowią grę piłkarze Śląska Wrocław. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. I obrona teraz ograna. Rzutka na Konczkowskiego. Nie, o tym woleju najlepiej, gdybyśmy wszyscy natychmiast zapomnieli. To po prostu nie miało prawa się zdarzyć.
Faktycznie ten strzał zupełnie nie wyszedł, ale pamiętajmy, że to nie była łatwa sytuacja. Cóż, mogło nie wyjść i nie wyszło.
Exposito! Znakomicie wybronione. Brawo! I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. No i mamy róg. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Erik Exposito! Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Podanie do Patryka Kuna. Kibice chcą strzału. Nie, nie wpadło. Słupek. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Tutaj widzimy, jak piłka po dobitce ląduje w siatce. Odbiła się od bramki i nie było wiadomo, czy ostatecznie wyląduje w siatce, ale z zachowaną czujnością udało się to pewnie wykończyć.
No to mamy jeden do zera. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Uderza na bramkę. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Sędzia przyznał im rzut rożny, będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej.
Uwaga, strzał w kierunku bramki, ale piłka wciąż jest w grze. I oczywiście chorągiewka w górze, offside.
Nie, no przecież to było oczywiste, że nie można tak stać na pozycji spalonej i tylko czekać na piłkę.
Schwarz. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Kontra. Trzeba szybko wracać. Okazja! Nie zepsuć tego! Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Faul na piłkarzu Śląska, ale jest decyzja. Gramy dalej. Ale nie było szansy, by ta akcja się rozwinęła. Mamy więc rzut wolny. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. No i co? Zamiast posiadania strata. Konczkowski. Zawodnik Śląska faulowany, ale sędzia pozwala wrocławskiej drużynie kontynuować akcję. Teraz, czy dobrze to wykończy? Wyszedł sam na sam z bramkarzem, a mimo to pudłuje.
Chyba miał zbyt dużo czasu do namysłu, zakiwał samego siebie. Technicznym strzałem nie trafił w bramkę.
I próba strzału. Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do trzech bramek.
Na tej powtórce widać, jak dobrze wykonana była ta akcja. Nie ulega presji, znajduje miejsce mimo starań obrony i strzela piękną bramkę.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Kun posyła piłkę na dalszy słupek. Zobaczmy. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Może być groźnie. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Tomasz Pekhart. I teraz wojskowi tracą piłkę. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Kun. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Uuu, la la, to może się skończyć wyrzuceniem z boiska. Może być czerwona kartka. Piłka wychodzi na aut bramkowy. Wznowi drużyna przeciwna. Uwaga, będzie okazja! Broni, ale piłka wciąż w grze. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na... Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa. Ależ bomba! Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Ale gol! Przepiękne uderzenie z rzutu wolnego. Poezja!
Raz jeszcze popatrzmy, jak powinno się egzekwować rzuty wolne. Strzelec podkręcił piłkę nad murem, uderzając wewnętrznym podbiciem, a bezradny bramkarz potrzebowałby chyba cudu, żeby to nie wpadło.
I po tej bramce jest cztery zero. Olsen ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Poradził sobie, minął z wodem. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
No cóż, zamiast skutecznej główki mamy tylko strzał daleko od bramki. Ale zawodnik chyba jest tutaj w pewnym stopniu usprawiedliwiony.
No właśnie, doceńmy dobrą robotę rywala, który cały czas starał się utrudnić dojście do czystej sytuacji.
Jest za linią obrony, uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. To była próba zaskoczenia bramkarza. No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów.
Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Podanie do Exposito. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Ależ to teraz wykończył Erik Exposito.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Udało się odzyskać piłkę po walce. Josué. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Rzutem wolnym wznowią grę piłkarze Śląska Wrocław. Będziemy mieli wznowienie przez bramkarza. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Rywale go zamykają.
Akcja przyspiesza, dobry lob. Kiepskie zagranie teraz. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Gol! Erik Exposito! Spokój, opanowanie, klasa!
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Czaruje, co z tego będzie? Może co? Uwaga, strzał! Dobra teraz obrona bramkarza. A teraz szykuje się zmiana w Śląsku Wrocław. Wrzuca piłkę przed bramkę. Dobrze, pewna interwencja, przerywa tę akcję. Patryk Kun. Jędrzejczyk. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Odbiór to był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Śląsk rozpocznie od rzutu wolnego. Sztab trenerski wojskowych nie czeka, będzie korekta składu. Tuż obok bramki! Kto by przypuszczał, że to będzie strzał?
Na pewno było to zaskakujące, ale jednak szanse na powodzenie były niewielkie.
I popatrzmy, na Jędrzejczyku spoczywa teraz duża odpowiedzialność. Jest już z piłką Paweł Wszołek. No, takim strzałem to go nie pokona. Oj, wtopa. Czy to będzie kosztowny błąd? Josué.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Teraz strata Legii Warszawa. Zawodnicy Śląska mogą spróbować flanką. Zrobiło się tam miejsce. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Okazja jak marzenie! A zatem strzela. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Nie kombinuje, wrzuca. Jest! Co tu się dzieje? Fantastyczna remontada! Odrobili ogromną stratę. Teraz w końcówce wciąż jest nadzieja. Nadzieja na wyrównanie.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy. Jędrzejczyk. Bardzo umiejętnie kupują sobie czas. Czy też, jak to się mówi, szanują piłkę. Czekają, aż mecz dobiegnie końca. Zrobili swoje, z poczuciem zadowolenia wymieniają teraz podania.
Wrzawa na stadionie niebywała. Nikt nie siedzi spokojnie. Kibice nie mogą doczekać się końca spotkania. Na razie prowadzą, ale kto wie, co jeszcze może się tu zdarzyć.
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
No i strzela! Strzał z ostrego kąta. Piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
Martin Konczkowski.
O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Udało się dośrodkować, ale dobrze ustawieni obrońcy przechwytują piłkę w polu karnym. To może być groźne. Będzie kontra? Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. To jedna z ostatnich szans Śląska w tym meczu. Czy zdołają doprowadzić do remisu? Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Teraz może być groźnie. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Wrocławianie przed szansą na wyrównanie wznowią grę spod chorągiewki narożnej boiska. Naciskają go, bardzo niebezpieczna sytuacja. Paweł Wszołek. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji. Ależ to było uderzenie. Szkoda, że tylko w słupek.
Gdyby to weszło, byłaby petarda. No, ale nie weszło.
Paweł Wszołek. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są trzy punkty.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.